Patrz, ledwo się w zakrętach wyrabiam, tak, tak mój żuczek zapierdala. Teraz robiłem bączka wokół słupa.
Ja muszę zbierać expa, kurwa, żeby tego ulepszyć.
Mm. Jedziemy, kurwa, jedziemy. Praktycznie pod samą lufę im wyjeżdżamy. W lewo, kurwa.
Nie, nie, nie. Oj, nie.
Kurwa, brawo.
Kurwa, blokada, dokumenty do kontroli.
Ale mu zajebałem, kurwa.
Dawaj, bierzemy go, kurwa, w krzyżowy ogień. Na dwunastej.
Już dwóch trzeba zajebać. Ty pierdol, kurwa, z tamtej, z tej prawej, kurwa, zapieprzają, kurwa.
O, ale mi zajebał. <laughs>
Oj, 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 ale porażka, nie wyszło. Na hita chyba poszliśmy, co?
Kurwa, ja na dwa.
Ała!
<laughs>
O kurwa, jak mam H P w chuj.
No, popatrzmy. O, Sosna ma jeden procent, tak. Sądzę, że masz spore szanse.
Chuj, pierdalam.
Oj, tam bym nie jechał. <laughs> Mówiłem? I tak, i tak zwany kaput.
Pierdo chuj. Do kurwy nędzy. A niby nasi wygrywają. Trzeba było poczekać, zamiast się wyrywać, kurwa. Ale coś trafiłem.
To co ja, kurwa, poradzę, że taką formułę sobie mam, kurwa, wziąłem. <laughs> Chcieliście się, kurwa, pościgać, no to chuj.
Ekspienie, odsłona druga.
Do boju! A tu jest Bin. Za mną! Nie do bazy. Do ataku. O. Po drzewach. Pierdolus, kurwa. Zniszczyć wszystko.
Żeby nie było niczego.
Chować się za drzwiami. Nie będzie niczego. Już do mnie napierdalają. Kurwego syny jebane. Z jakimś domkiem i chuj im w cycę.
Cofnij się za budynek, bo tam jest po prawej trzech.
Kurwa. Ja pierdolę, w gąsienicę mnie upierdolił, czaisz? Nie mogłem się ruszyć, musiałem naprawić i chuj, wraz mnie zajebali. Co za skurwysyństwo.
O, trafili mnie, uważaj tam.
Obawiam się, że nie ciebie trafili, tylko kurwa zimnego.
No, mnie trafili.
Chuj, trzeba czekać.
Na bazę nam wjechali.
Kurwa, że bazę przejmują, no skurwysyny jebane.
Wal w niego, jak go widzisz.
Kurwa.
Ja go nie widzę.
O kurwa.
Stój, Bel, stój! Wal! Stój, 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 stój! Przeładował twój? Obróć lufę. Tak dobrze, trochę jeszcze w prawo. Stój, jedzie!
Wow.
No i co? Wystrzeliłem, ale chyba go nie trafiłem.